Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Wieczór był chłodny i deszczowy. Marta, zmęczona po długim dniu pracy w restauracji, niosła ze sobą mały plastikowy pojemnik z resztkami jedzenia, kilka kawałków chleba, ryż i trochę warzyw. Wiedziała, że to niewiele, ale dla niej miało znaczenie. Nie dla siebie, tylko dla starszej kobiety, którą codziennie widywała przy starym murze za centrum handlowym. Od kilku tygodni przynosiła jej coś ciepłego, zawsze po cichu, by nikt nie zauważył. Tego wieczoru jednak coś się zmieniło. Kiedy Marta przechodziła przez parking, z restauracji wyszedł mały chłopiec, może 7- lub 8-letni, trzymając ojca za rękę. Ojciec, wysoki, elegancki mężczyzna w garniturze, zdawał się być w pośpiechu. Marta spuściła głowę, chcąc przejść niezauważona, ale wtedy usłyszała dziecięcy głos. Tato, to ona. Zamarła. Spojrzała na chłopca, który patrzył na nią z mieszaniną zdziwienia i radości. Mężczyzna, zaskoczony, przystanął i popatrzył na Martę uważnie. Ich oczy spotkały się tylko na chwilę, ale ta chwila wystarczyła, by poczuła, jak wstyd ściska jej gardło. Przepraszam, znacie się? Zapytał ojciec. Chłopiec pokiwał głową energicznie. To ta pani, tato. To ta, o której mówiłem. Ta, która dała mi jedzenie wtedy w parku. Marta pobladła. Cofnęła się o krok. Pamiętała ten dzień, mały chłopiec siedział na ławce, trzymając brzuszek z głodu, podczas gdy jego opiekunka rozmawiała przez telefon i nie zwracała na niego uwagi. Podeszła wtedy z resztkami kanapki i dała mu je, myśląc, że nikt tego nie zauważy. Ojciec patrzył na nią z rosnącym zdumieniem. To prawda? Zapytał łagodnym tonem. Marta skinęła głową, nie wiedząc, co powiedzieć. Wstydziła się, że stoi przed kimś tak bogatym, z plastikowym pudełkiem w ręku, ubrana w starą kurtkę. Chciała po prostu odejść. Proszę pana, ja nie chciałam, zaczęła cicho. Ale mężczyzna uniósł dłoń. Nie, proszę. Niech pani nic nie mówi. Uśmiechnął się delikatnie. Mój syn nie przestawał o pani mówić przez całe tygodnie. Nie wiedziałem tylko, że spotkamy panią znowu. Chłopiec podbiegł do niej i przytulił się do jej nogi. Dziękuję, że wtedy pani mi pomogła. Marta poczuła łzy w oczach. Nie pamiętała, kiedy ostatnio ktoś okazał jej tyle ciepła. Ojciec chłopca spojrzał na pudełko, które trzymała. Niesie pani jedzenie dla siebie? Marta zawahała się. Nie, dla kogoś innego. Mężczyzna uniósł brwi. Dla kogoś, kto tego potrzebuje bardziej niż pani? Marta skinęła głową. Dla kobiety za centrum. Nie ma domu.
Cisza zawisła między nimi. Krople deszczu spływały po ich ubraniach, a chłopiec ciągle trzymał się jej dłoni. Wtedy ojciec powiedział: Proszę chwilę zaczekać. Odszedł do samochodu, wyjął duży papierowy worek i wrócił. W środku są gorące posiłki z naszej restauracji. Zawieziemy to razem, dobrze? Marta była w szoku. Nie trzeba, naprawdę. Trzeba, przerwał jej łagodnie. Mój syn ma rację. Czasem dobro wraca w najmniej oczekiwany sposób. Zanim się obejrzała, jechali już jego samochodem w stronę starego muru. Samochód zatrzymał się przy wąskiej uliczce za centrum handlowym. Deszcz przerodził się w delikatną mrzawkę, a chłodny wiatr przeszywał powietrze. Marta wysiadła pierwsza, trzymając swoje małe pudełko i patrząc, czy kobieta, której co wieczór przynosiła jedzenie, wciąż tam jest. Była. Zwinięta w stary koc, siedziała przy murze, trzymając w rękach filiżankę bez ucha. Gdy zobaczyła Martę, jej twarz rozjaśnił delikatny uśmiech, taki, jaki potrafią dać tylko ci, którzy mają naprawdę niewiele. Marta, przyszłaś, wyszeptała staruszka, głosem słabym jak powiew. Myślałam, że dziś już nie przyjdziesz. Przepraszam, trochę mi się zeszło w pracy, odparła Marta, klękając przy niej. Ale przyniosłam ci coś. Zaraz obok stanął ojciec chłopca z dużym papierowym workiem. Kobieta uniosła wzrok, zaskoczona. Jej spojrzenie na moment stało się ostre, jakby rozpoznała w nim coś znajomego, po czym szybko opuściła głowę. To mój znajomy, wyjaśniła Marta, nie wiedząc, jak dokładnie przedstawić sytuację. Chciał pomóc. Mężczyzna uśmiechnął się ciepło i przykucnął obok. Dobry wieczór, proszę pani. Przywieźliśmy trochę jedzenia i koc. Podał jej torbę z posiłkami. Mam nadzieję, że to pomoże. Staruszka spojrzała na niego ponownie, tym razem dłużej. Jej oczy zaszkliły się łzami. Pan, zaczęła niepewnie. Pan się nie zmienił. Mężczyzna zamarł. Przepraszam? My się znamy? Kobieta pokręciła głową, jakby walczyła ze sobą. Nie, to niemożliwe. To już tyle lat. Marta patrzyła to na nią, to na niego, nie rozumiejąc, co się dzieje. Chłopiec w tym czasie podszedł do staruszki i podał jej mały termos z herbatą. Babciu, proszę, to dla pani, powiedział z uśmiechem. Słowo babciu sprawiło, że kobieta drgnęła. Jej dłoń zadrżała, a spojrzenie utkwiło w chłopcu, jakby patrzyła na kogoś, kogo dawno straciła. Jak ty masz na imię, dziecko? Zapytała cicho. Adam, odpowiedział chłopiec radośnie. A to mój tata, pan Marek. Marta zauważyła, jak twarz staruszki zbielała. Szept, który wyszedł z jej ust, był ledwo słyszalny. Marek? Adam?
Mężczyzna zmarszczył brwi, patrząc na nią uważnie. Przepraszam, ale skąd pani zna nasze imiona? Kobieta spojrzała na niego ze łzami w oczach. Bo ja kiedyś byłam częścią waszego życia. Jej głos drżał. Ale nie miałam prawa już wracać. Marek osłupiał. Nie rozumiem. Staruszka sięgnęła do torby przy sobie i wyjęła małe, zniszczone zdjęcie. Podała mu je drżącą ręką. Na fotografii widać było młodego mężczyznę, jego, trzymającego niemowlę w ramionach, a obok niego stała kobieta w granatowym płaszczu. To było 30 lat temu, szepnęła. Wtedy wszystko straciłam. Rodzinę, dom, a potem ciebie. Marek patrzył na zdjęcie z niedowierzaniem. To niemożliwe. Nie, odparła spokojnie. To ja. Twoja matka. Cisza spadła na wszystkich jak grom. Nawet wiatr ucichł, jakby świat wstrzymał oddech. Chłopiec spojrzał na ojca zdezorientowany, a Marta zasłoniła usta dłonią. Marek upuścił zdjęcie. Mamo? Ale przecież mówili, że nie żyjesz. Kobieta uśmiechnęła się smutno. W pewnym sensie tak było. Dla świata zniknęłam. Byłam nikim. Po śmierci twojego ojca nie poradziłam sobie z długami, ze stratą. Wyszłam z domu pewnego dnia i już nie wróciłam. Nie chciałam, żebyś widział mnie w takim stanie. Łzy płynęły jej po policzkach. I wtedy, po raz pierwszy od lat poczułam, że ktoś o mnie pamięta. Spojrzała na Martę. Twoja przyjaciółka przynosiła mi jedzenie. Mówiła, że ludzie wciąż potrafią być dobrzy. Marek odwrócił się do Marty, a w jego oczach pojawił się cień wzruszenia. To pani przywróciła mi matkę. Marta spuściła wzrok, czując, jak łzy napływają jej do oczu. Nie wiedziała, że te zwykłe gesty dobroci mogą prowadzić do czegoś tak niezwykłego. Chłopiec objął staruszkę za szyję i powiedział: Babciu, już pani nie będzie głodna. Kobieta przytuliła go, szlochając cicho. A Marek, wciąż nie mogąc dojść do siebie, szeptał tylko. Po tylu latach znalazłem cię. Minęło kilka dni od tamtego spotkania przy murze. Dla Marka wszystko zmieniło się w jednej chwili. Myślał, że jego matka odeszła dawno temu, a tymczasem żyła, choć w zapomnieniu, z dala od wszystkiego, co kochała. Tego wieczoru pojechali po nią razem, Marek, jego syn Adam i Marta. Kiedy kobieta po raz pierwszy od 30 lat przekroczyła próg rodzinnego domu, jej dłonie drżały. Każdy mebel, każda fotografia zdawały się szeptać wspomnienia. Na ścianie wciąż wisiało jej zdjęcie z młodości, w ramce, której nikt nigdy nie zdjął. Myślałam, że wyrzuciłeś to zdjęcie, powiedziała cicho. Marek uśmiechnął się z bólem. Nigdy nie mogłem.
Czułem, że gdzieś tam jesteś. Usiedli razem przy stole. Adam opowiadał, jak bardzo cieszy się, że ma babcię, a Marta pomagała kobiecie się rozgościć. Ciepła zupa paczniała w całym domu, a w powietrzu unosiło się coś, czego dawno tam nie było, spokój. Ale dla Marty ta chwila miała też gorzki smak. Wiedziała, że jej rola w tej historii dobiega końca. Nie należała do tej rodziny, była tylko przypadkowym ogniwem, które połączyło ich na nowo. Po kolacji podniosła się z krzesła. Powinnam już iść, powiedziała spokojnie. Cieszę się, że mogłam pomóc. Kobieta, matka Marka, spojrzała na nią z czułością. Dziecko, nie odchodź jeszcze. Bez ciebie to spotkanie nigdy by się nie wydarzyło. Marek również wstał. Ma pani rację, mamo. Marta, proszę, nie traktuj tego jak pożegnania. Ale ja tylko, zaczęła, lecz nie dokończyła. Marek podszedł bliżej. To nie był przypadek. Wiesz, co powiedział mi Adam tego dnia, kiedy cię zobaczył na parkingu? Marta pokręciła głową. Powiedział, tato, to ona. To ta pani, która wyglądała smutno, ale miała dobre oczy. Marek uśmiechnął się lekko. On zobaczył w tobie coś, czego ja długo nie potrafiłem dostrzec, że prawdziwe dobro nigdy nie krzyczy. Wtedy matka Marka położyła swoją pomarszczoną dłoń na dłoni Marty. Dobro wraca, zawsze. Nawet jeśli trzeba na nie czekać pół życia. Marta nie potrafiła powstrzymać łez. Przez lata żyła skromnie, cicho, zawsze pomagając innym, ale nikt nigdy nie powiedział jej takich słów. Czuła, że pierwszy raz ktoś naprawdę ją widzi. Kilka tygodni później życie całej trójki, a właściwie czwórki, bo teraz byli rodziną, zaczęło się układać na nowo. Marek, który był właścicielem dużej sieci restauracji, zaproponował Marcy pracę nie jako kelnerce, ale jako koordynatorce programu pomocy osobom potrzebującym. Chcę, żebyś to prowadziła, powiedział pewnego dnia. Ty najlepiej wiesz, jak wygląda głód i samotność. Marta długo nie mogła w to uwierzyć. Nowa inicjatywa nazywała się Talerz Dobroci. Codziennie setki posiłków trafiały do ludzi, którzy nie mieli nic. A wszystko zaczęło się od jednej kobiety, która niosła resztki jedzenia w plastikowym pudełku. W dniu otwarcia programu przybyły media, wolontariusze i mieszkańcy miasta. W pewnym momencie Adam pociągnął ojca za rękaw i wskazał na scenę, gdzie Marta odbierała skromne wyróżnienie za swoją pomoc. Tato, powiedział z dumą, to ona. Marek uśmiechnął się i objął syna. Tak, synku. To ona. I to dzięki niej my wszyscy znów jesteśmy razem. Kiedy Marta podniosła wzrok, zobaczyła w tłumie Marka, jego matkę i Adama. Wszyscy troje klaskali, a w ich oczach błyszczały łzy wdzięczności. Po raz pierwszy w życiu nie czuła się nikim.
Tego dnia zrozumiała, że nawet najmniejszy gest może zmienić czyjeś życie, a czasem całe trzy.